6 marca, niedziela, analiza weekendowa, indeksy giełdowe. Ten tydzień to można powiedzieć, no tak jak gdyby dalsza przecena. No, w efekcie końcowym mamy brzydką, nazwijmy to świecę, czyli pin bar z bardzo długim dolnym cieniem, retestującym tutaj silną strefę no w tej chwili oporu, a jeszcze nie tak dawno silną strefę wsparcia. Równocześnie przebiegający tu mniej więcej poziom połowy czarnego korpusu. To wszystko wskazuje, że ta przecena na rynku indeksu WIG20 no, najprawdopodobniej będzie kontynuowana. Oczywiście tutaj ten obszar w rejonie 18 000, 1800, 1850, on dalej jak gdyby stanowi takie wyzwanie dla popytu do jego obrony, ale no, trzeba raczej zakładać, że tutaj ta przecena może niestety, ale zwiększyć się i przejść w okolice, no w tym momencie, jeżeli wybijemy definitywnie tą strefę tutaj tego szczytu, jak gdyby pierwszego dużego swingu wzrostowego, no to najprawdopodobniej no, trzeba liczyć, że schodzimy w kierunku jego minimum tej korekty, czyli tutaj w okolice między poziomami 1500 a 1650. Tu widzimy na 1650 mamy strefę taką, ja zaznaczam zawsze tą strefę, bo ona bardzo często jest przy dużych korektach respektowana, a mianowicie strefa w ogóle pierwszego takiego swingu mniejszego, tego impulsu wzrostowego, szczyt stanowi wyzwanie. Tutaj to się pokrywa dodatkowo jeszcze z poziomem 88,6, czyli jak widzimy rejony 1600, 1650, no tak należy na razie liczyć, aczkolwiek tak jak powiedziałem, no technicznie no jest ta możliwość obrony tutaj tego poziomu, tych rejonów, do których zeszliśmy w ubiegłym tygodniu, ale wydaje się to mniej prawdopodobne. Patrząc teraz na wykres dzienny, mamy tutaj no, podpowiedź taką, no, nazwijmy jednoznaczną. Widzimy, znajdujemy się, to co można powiedzieć na tę chwilę, znajdujemy się no, albo w korekcie tego wzrostu właśnie od poziomu 1500 punktów, no albo no właśnie, no nie ma się co łudzić, no, że w tym momencie moglibyśmy powiedzieć, że jeżeli nie utrzymamy do 1500 punktów, a to zostanie przebite, no to naprawdę będzie to bardzo, bardzo, bardzo słabo wyglądało, ponieważ na tę chwilę mamy spadek, korekta, zejście w dół wyraźną trójką, korekta tego samego rozmiaru, czyli co mamy? No mamy po prostu korektę pędzącą. No i teraz A, korekta pędząca jako B i C. Gdybyśmy mieli tak spojrzeć rozmiarowo, tak, ten pierwszy spadek miał około 350 punktów. Gdybyśmy chcieli przełożyć to w jakiś sposób na ten spadek teraz następny, no to powinniśmy znaleźć się na poziomie około 1750 punktów, tak? No bo tutaj rozpoczęliśmy około 200 minus 350, no to 1750 mniej więcej. Czyli tutaj można powiedzieć w tym momencie, tutaj jest jakaś ta, bo strefa jak najbardziej, a potem no właściwie kolejna strefa rodzi się nam tutaj, gdzie dobrze widzimy, nie, tutaj luki nie ma, ona jest tutaj uposażona na luce cenowej, no więc no wszystko wskazuje, że wiele wskazuje na to, że tutaj ten indeks może podążać, nie? No trudno jest w tej chwili powiedzieć coś pozytywnego, no pozytywne by było, dopiero można by było myśleć, gdyby jakimś cudem nagle się okazało, że no, cena nie zejdzie na dół, a pójdzie, wybije ten szczyt tutaj, tak? No to wtedy to by było, ale no na tę chwilę trudno jest coś takiego zakładać zbytnio. Indeks WIG szerokiego rynku, tu sytuacja podobna, aczkolwiek tu jak widzimy mamy jeszcze miejsce do tej strefy, którą już tutaj naruszaliśmy na indeksie WIG20. No i należy zakładać, że tutaj do tej strefy pójdziemy, patrząc na wykres dzienny, też to samo co na indeksie WIG20, czyli no, równość korek, między nimi trójka, więc no raczej to należy uznać jako pędzącą. I teraz pytanie, czy jako B, czy jako druga, tak? No jeżeli jako B, no to tak jak powiedziałem, no tutaj na indeksie WIG nie powinniśmy wybić 404 tysięcy, a być może nawet i zeszlibyśmy tutaj do poziomu około tych 52, 53 tysięcy, tutaj do tej mniej więcej do tej strefy. Przy założeniu, że tu mieliśmy ruch na około 9000 punktów, no to teraz tych 63 tysięcy, 9000 punktów to jest około 54, no to widzimy, to się wszystko tutaj pokrywa z tą strefą, więc no tutaj do tej strefy jak najbardziej prawidłowo możemy iść. Kolejny indeks mWIG, no sytuacja może troszeczkę inna, nie mamy, mamy po prostu czarną spadkową świecę, która już zeszła tutaj do tej strefy, która pokrywała się ze zniesieniem 61,8%. No i należy tutaj patrzeć, że po takim widoku no najprawdopodobniej, no mimo wszystko na razie należałoby celować w poziom 3700 punktów, czyli do tej strefy tutaj szczytowej. Patrząc teraz na wykres dzienny indeksu mWIG, no tutaj nie mamy takiego podejścia całościowego, dokładnego do overbalansu, jak na indeksie WIG20 czy na indeksie WIG, ale no można powiedzieć, że też prawie został zrobiony taki układ, też jest między tym trójka, no więc należałoby się spodziewać teraz tu zejścia do poziomu około 3700, jako taki no, ten zakres, który chyba jest do przebycia. Patrząc znowu tą perspektywą długości, to tu mieliśmy około 900 punktów, no to gdybyśmy tutaj od 4700 odjęli 900 punktów, no to mamy 3800, to mniej więcej pokrywa się z tą strefą. Tutaj jest również mniej więcej zniesienie 78,6%, a to, jak już kiedyś parokrotnie wspominałem, no nie uważam to, że to jest jakaś formacja, ale bardzo często na rynku zejście pierwsze do okolic 23,6, naruszające nawet jej, to koniec wypada często właśnie przy 78,6. Ale też na tę chwilę, no na razie podstawowym tym średnio długoterminowym scenariuszem jest, że jesteśmy tu w dużej korekcie tego całego swingu wzrostowego. I to ma swoje pewnego rodzaju plusy, bo jeżeli ja może na sekundę wrócę do wykresu indeksu WIG20. Na indeksie WIG20 pamiętamy, że jeszcze nie tak dawno zaznaczałem, jak tutaj zaczęliśmy spadać, że no, najprawdopodobniej zejdziemy do poziomu 2080, tak? I potem następnym tym scenariuszem, taki, który był powiedzmy może dla mnie mniej, może nieco mniej ważny, to był właśnie ten, który się stał tutaj teraz faktycznie, czyli zejście niższe jako korekta całego tego impulsu, ale właśnie jako korekta tego impulsu. Dlaczego mówię, że jako korekta? No bo jednak wyszliśmy ponad ten tutaj szczyt, tutaj tej największej korekty od 2018 roku, więc dlatego no, na razie tak zakładam, tak? Ta sytuacja oczywiście ulegnie zmianie, jeżeli wybijemy tutaj 15 tysięcy punktów, no to wtedy nie ma co się czarować, no będziemy, no wtedy może <laughs> faktycznie znowu wrócimy do rozmowy o chrzcie Polski. Ale na tę chwilę i do czego teraz tutaj zmierzałem, że gdyby faktycznie powstał ten układ 1 do 1, znaczy się 1 do 1, overbalance by zatrzymał, czyli to okolice 2080, no to mielibyśmy sytuację z jednej strony prostą, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i koniec całego dużego impulsu, co wiązałoby się z mocną przeceną tutaj z powrotem na te dołki. Natomiast w tej chwili no, tworzy nam się okazja taka, że jesteśmy impuls, korekta, impuls, korekta. Jeżeli nie wybijemy tych 15 tysięcy punktów, no to najprawdopodobniej to będzie Korekta głęboka po pierwszej fali jakiejś takiej długoterminowego w tej takiej, no nazwijmy to w trójce, tak? No w każdym razie da nam o wiele większe szanse, łącznie z szansami wybicia historycznych, wreszcie historycznych szczytów indeksu WIG20. Więc no, co się odwlecze, to nie uciecze, a na razie należy patrzeć w dół, no i spokojnie nie, że tak powiem, nie panikować. Jeśli chodzi o SWIG, tutaj sytuacja troszeczkę inna, ale zwróciłbym na kwestię pewną, zwróciłbym uwagę, a mianowicie, no, że trudno już jest patrzeć na to, że mamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, bardziej mamy pierwsza, druga, znaczy się impuls, korekta, impuls, teraz korekta tego całego impulsu. To świadczyłoby o możliwości zejścia tutaj mniej więcej do tych rejonów. No, gdybyśmy chcieli tutaj uściślić, to o mniej więcej do tych rejonów, czyli do 1000, do 15 tysięcy punktów. Natomiast widzimy tutaj inne zachowanie indeksu SWIG, ale na tej malutkiej białej świecy mamy ogromny obrót, ogromny wzrost obrotu i to moim zdaniem jest jeszcze mocniejsze, że tak powiem, wskazanie na to, że jednak tutaj te małe spółki mają szansę się posypać. No tutaj jedyna możliwość, jaka by była na to, żeby tak nie było, to ten tydzień musiałby się zakończyć białą świecą, co najmniej wybijającą połowę tego czarnego korpusu tutaj. No, a najlepiej to musiałaby być świeca, która po prostu no, byłaby wielkości mniej więcej odpowiadała temu korpusowi czarnemu. W każdym innym przypadku uważam, że tutaj jest wyrzut i pójdziemy w dół na te 15 tysięcy punktów. No i zostały nam jeszcze indeksy zachodnie. Na DAX-ie widzimy spadek, dojście tutaj do tej strefy szczytowej. Trudno jest powiedzieć, żeby to miało się zatrzymać. Raczej będziemy schodzić niżej. No w tej chwili też mamy jak gdyby korektę tego tutaj impulsu od poziomu 11 500. No, mój ten taki mocny poziom został teraz osiągnięty, ale no trudno tu zobaczyć, żeby coś tu się kończyło. Natomiast zwróciłbym uwagę też na wykres dzienny. Na wykresie dziennym widzimy wyraźnie, że cena, bo wiadomo, to są szczegóły, które mogą mieć znaczenie, diabeł tkwi w szczegółach, ale no nieraz można się też na tym przejechać, ale do czego zmierzam? Że na przestrzeni tutaj tych, nazwijmy, szczytów, Mieliśmy ten szczyt drugi, nazwijmy, tak, niższy. Niższy. Więc należałoby traktować A, B, teraz C, czy pierwsza, druga, teraz trzecia, ale co dalej? Tu mamy wyraźnie pierwsza, druga, trzecia z rozbiciem na pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta, czwarta i teraz jesteśmy w piątej, gdzie mamy no najprawdopodobniej pierwsza, druga pędząca, trzecia, czyli ta trzecia jeszcze oczywiście może potrwać, ale wkrótce powinna nastąpić czwarta i potem jeszcze piąta w ramach wykończenia tutaj tego swingu całego. No jako na razie patrzę na to jako A, B i C, tak? Czyli gdzieś tutaj, no powiedzmy, należałoby przypuszczać, że przebijając tutaj strefę nad około 13100, no powinniśmy dojść tutaj co najmniej w te okolice 12500, może nawet i troszeczkę niżej, ponieważ tu też mamy lukę cenową. Tu mamy lukę, tu mamy lukę, mamy dwie luki, które można śmiało domykać, zamykać. Ale widzimy, że no pierwsza, druga, trzecia, czwarta i ta piąta po wielkości, ona trzecia jest oczywiście wyraźnie większa od pierwszej, więc nie ma już problemu, nie będzie najkrótsza. No ale ta też nie powinna odbiegać już zbytnio od tej wielkości, no czyli też jako tako, jak się to coś tutaj nie porozbija, no to zejścia do 11 500 to tak na razie nie dostrzegam. Ale nie zmienia to kwestii, że jesteśmy tutaj cały czas w trendzie spadkowym i nie ma na razie opcji na to, żeby uznać, iż coś tu się kończy. No i S&P, który oczywiście zawsze wygląda inaczej, bo ten to się niczemu nie poddaje. No, nie mamy potwierdzenia po tym pinbarze, ale też nie mamy nic strasznego, a wręcz na tym lekkim cofnięciu mamy wzrost obrotu. No powiedziałbym, że to jest tak jakby, no tak jakby, nie wiem, szukanie, no mimo wszystko zbieranie sił przed próbą podjęcia próby, co najmniej jeszcze pójścia raz w górę w kierunku tej strefy na 4500 z groszami. Teraz jeżeli zatrzymy na wykresie dziennym, no to widzimy, że tutaj no, chciałoby się, żeby doszedł tutaj do co najmniej chociażby właśnie tak jak mówię, do tych okolic 4500, a te dwa ostatnie spadki z wyraźnym zatrzymaniem tutaj na tej strefie i mało tego na poziomach delikatnie wyższych niż tutaj to minimum tej korekty, na większym obrocie niż tutaj u góry, no to znaczyłoby, że tutaj jednak rynek będzie próbował, S&P chyba mimo wszystko będzie próbował tutaj uderzyć w te okolice 4500 punktów. Na razie przyjmuję ten scenariusz, bo powiedzmy sobie szczerze, no na tą chwilę oczywiście mamy tutaj na razie ABC, zejście do overbalansu, więc może tu pójść ruch i pójdą już na szczyty. No, widać, że Stany Zjednoczone są odporniejsze na te kwestie dotyczące wojny. No tutaj DAX jest słaby, bo powiedziałbym, że jest dużo słabszy nawet niż nasz indeks w tym momencie, ale to chyba bierze się no cały czas z tego ich, przepraszam, no tego tam, tej rurki tam, co pod morzami, pod Bałtykiem idzie tam. Więc to pewno ma jakiś też znaczący wpływ. Ale podsumowując, no S&P no na razie broni i myślę, że tutaj można liczyć śmiało na ten ruch 4500, a gdyby on został przedłużony i zostałyby wybite tutaj poziomy, no to będziemy mieli coś, co będzie nam wskazywało, że trudne czasy na S&P już za nami. Zresztą tak na dodatek powiem, że my, nasz rynek, no troszeczkę jakby bardziej, może nie wzorował się, ale jakby trochę bardziej, że tak powiem, też no, zwraca uwagę na to, co robi S&P, a nie na to, co robi DAX, tak? No bo mówię, no DAX leci jak szalony, a my jednak no, zmierzamy, tak? Bo tu raczej trudno jest powiedzieć, żebyśmy nie zmierzali na nowy dołek, ale inaczej to wygląda. No, a to są takie tylko wzrokowe moje korelacje między indeksami. Natomiast wracając do S&P, no to tak to widzę, że tutaj oczywiście, jeżeli teraz poniedziałek przekreśli, wybijemy tutaj dołek, no to możemy spadać z niższego poziomu bez osiągnięcia tych 4500, ale na razie widać, że tutaj tak to chciałoby się nam ułożyć, że powinniśmy iść w kierunku 4500 co najmniej i tutaj robić te ruchy do góry. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.